W skrzyni biegów Władymirec jest jeszcze tutaj taka przekładnia. To jest, jak dobrze kojarzę, to jest napęd, napęd, bo tu jest napęd W O M u, wałek W O M u, a tu dozębia się jakby boczny wałek. Ale to nie jest tylko boczny wałek, ale to też pełni tu inną funkcję, bo tu się tryb też zazębia tutaj w skrzyni biegów, więc on też tu dostaje w kość, pomimo że nic nie jest z boku podłączone. I tu też może nam skrzynia hałasować. Tu jak widzimy, o taki luz jest, ale to teraz dlatego, że jest yy, wyciągnięta regulacja, regulacja tutaj w ogóle łożysko jest wyciągnięte i tak dalej. Ale tutaj też jest ważna rzecz, żeby tę tą przekładnię kątową ładnie wyregulować na zębie. Nie mówiąc, że tu jest takie łożysko, na które też trzeba zwrócić uwagę. Ja zaraz pokażę to łożysko. Ono jest takie troszkę nietypowe, bo nie ma koszyka. Ma wałek przy wałku. To jest tutaj numer. Zaraz zobaczymy. To... O, nie wiem, czy będzie widać ten numer. Słabo chyba. jeden zero dwa pięć zero osiem. Takie łożysko tu przychodzi. A regulację tego luzu międzyzębnego przeprowadza się tutaj od strony od strony dzwonu. Tu ja ściągnąłem ten cały, tą całą tutaj, tą obudowę. Obudowę. Czego to obudowę? Jak to nazwać? Bo to nie jest jeszcze obudowa sprzęgła. Dzwon. Chyba to tak się nazywa. Potocznie. No i tutaj jest ta regulacja. Tutaj, o, nie tutaj, bo tutaj jest wejście napędu, a tu jest wejście wałka. Znaczy wejście. Tu się kończy, bo wałek się napędza od napędu tutaj, tym małym trybem, a tu jest duży tryb. No i tutaj y, odtąd się zaczyna jakby wałek odbioru mocy. Stąd idzie. I teraz, i to jest zaślepione potem, ale tu są ważne te podkładki dystansowe, bo nimi się reguluje luz międzyzębny y, tam na tej przekładni kątowej.
Tu pokażę, tu mam jeszcze więcej tych podkładek, ale tak jak w moim przypadku to stare wyrzuciłem, bo było ich za dużo. Luz był niepotrzebnie za duży, no pewnie się zrobił przez lata. Tu powymieniam te łożyska i założę, i tutaj założę obudowę. Ale ważne jest, żeby sobie dopasować na sucho, przykręcić samą tą obudowę. Moment, ja zaraz tą obudowę pokażę. O, to jest ta obudowa, łożysko zbite nowe. Właśnie to jest ciekawe to uszczelnienie, bo praktycznie tutaj nie ma uszczelnienia na tej, na tej flanszy, jest dość ciasno wsadzone, a uszczelnienie jest dopiero, o, tak pokażę. Tu dajemy te podkładki, one brudne są, bo to są do wyrzucenia te podkładki. Dajemy podkładki, wtedy przykładamy tą flanszę i skręćmy sobie dwoma śrubkami tu, e, tak jak, mu, jak to się mówi potocznie, na sucho. Skręćmy i zobaczmy, jaki jest luz międzyzębny tam na przekładni kątowej. Jak za ciasno, jest źle, jak nie ma luzu. Bo tak ja też tu właśnie złożyłem na, wyrzuciłem jedną, tylko zostawiłem i było za ciasno. Jak będzie za ciasno, będzie hałas. No trzeba taki minimalny luz, no, na czuja. Tego się nie da za bardzo tam, jak tam piszą, że na jakieś tam kartki przepuszczać, a szmatki, a gazety. Można, ale jak ktoś już to robił, to na słuch można złapać na, na czucie, że tam jest taki minimalny luz i zostawiamy i będzie dobrze. I potem jak to złożymy, skręcimy, wtedy dopiero, dopiero tu dajemy podkładkę. O, tu pokażę na starej jeszcze pokrywce. O, tu jest przyklejona podkładka, y, uszczelka, uszczelka to się nazywa, uszczelka, i uszczelką zamykamy. No i niby to ma uszczelnić. No uszczelni, ale na wszelki wypadek możemy jeszcze potem, jak to skręcimy wszystko, jeszcze naokoło tu silikonem objechać. To ładne nie musi być, a żeby nie ciekło, bo to jednak jest na dole skrzyni biegów, cały czas w oleju. No także ta regulacja też jest ważna, bo przez nią też może ze skrzyni wydobywać się hałas, szczególnie na jakiejś tam grupie biegów albo podczas pracą z, z tylnym wałkiem. Dziękuję.